Na początek wypisuję wszystkie elementy zbioru U, tak jak w poprzednim przykładzie. Następnie wypiszę elementy takiego zbioru. Dopełnienie A suma B. Popatrzmy na rysunek. Jeżeli złączymy z sobą zbiory A i B, to wpisalibyśmy do tej sumy te wszystkie elementy. Natomiast chcąc dopełnić te dwa zbiory, musielibyśmy wpisać jedynkę, piątkę i siódemkę. O, to jest to, czego nie ma w zbiorze A suma B, czyli dopełnienie. Teraz zapiszmy dopełnienie zbioru A i jego elementy oraz dopełnienie zbioru B i jego elementy. No w zasadzie możemy je przepisać z poprzedniego przykładu. Teraz zapiszemy elementy części wspólnej obu zbiorów. Są nimi kolejno jedynka, piątka oraz siódemka. Na koniec porównamy ten zbiór i ten zbiór. Widzimy, że między te dwa zbiory możemy wpisać znak równości. Stąd wniosek, że A suma B, dopełnienie tego zbioru, równa się A prim, część wspólna z B prim, co kończy dowód.